Czy małe zakupy oznaczają mały koszt? Sprawdźmy to. Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie i dzisiaj po raz kolejny zapraszam Was do filmu związanego z zakupami. Jak wiecie lub nie wiecie, mamy aktualnie miesiąc związany z oszczędzaniem na zakupach i wszystkim związanym z zakupami i monitorowaniem naszych wydatków. A jeśli totalnie nie wiecie, kim ja jestem, to witam Was serdecznie, ja jestem Wiktoria i na moim kanale poruszam tematykę związaną z monitorowaniem wydatków, oszczędzaniem, finansami i wszystkim naokoło tego. Natomiast w tym miesiącu skupiam się przede wszystkim na zakupach i na tym, w jaki sposób jesteśmy w stanie zaoszczędzić jak najwięcej w trakcie naszych cotygodniowych zakupów. Ja uważam, że tak naprawdę spożywka i same w sobie zakupy są naprawdę ogromną częścią tego, jak bardzo dużo wydajemy i jak bardzo dużo jesteśmy w stanie zmienić a propos naszych wydatków, kiedy właśnie będziemy kontrolować to, na co wydajemy nasze pieniądze, jeśli chodzi o zakupy. A dzisiaj skupimy się właśnie na tym, jak często robić zakupy i zastanowimy się, czy warto kupować rzadko, ale więcej, czy mało, ale częściej. Ja na swoim przykładzie jestem w stanie powiedzieć, że przetestowałam różnego rodzaju rzeczy, jeśli chodzi właśnie o zakupy i częstotliwość robienia tych zakupów, jeśli chodzi właśnie o spożywkę i rzeczy związane z wydawaniem pieniędzy na dom i jego wyposażenie. Kiedy byłam na studiach, tak naprawdę na pierwszym roku studiów mieszkałam bardzo daleko od różnego rodzaju sklepów. Jedyne sklepy, które były blisko mnie, to był Monopolowy <laughs> i Żabka albo Lewiatan, coś z tych takich sklepów, które po prostu są drogie, a otwarte cały czas. Więc ostatecznie na pierwszym roku studiów robiłam zakupy bardzo często, ale bardzo małe, z tego względu, że przez to, że musiałam przejść z domu do sklepu dość sporą ilość kilometrów, no to wtedy jednak te zakupy musiały być mniejsze, bo nie byłabym w stanie tego donieść. Także pierwszy rok studiów skupiał się na małych zakupach, dużej częstotliwości ich wykonywania, natomiast drugi, trzeci rok studiów wtedy mieszkałam w samym centrum miejscowości, w której studiowałam. Z tego względu bardzo dużo sklepików miałam wokół siebie, takich mniejszych właśnie też otwartych często, a droższych, ale też i miałam blisko normalnie Biedronkę czy Lidla. Ale wtedy również nie miałam samochodu i musiałam jednak te zakupy robić mniejsze. No i oczywiście wpływ miał również to, że po prostu mieliśmy małą lodówkę, a byłyśmy we trzy. Także tutaj, jak widzicie, bardzo dużo rzeczy ma wpływ na to, jak często jesteśmy w stanie robić zakupy. No ale tutaj nie będziemy się skupiać na naszych predyspozycjach do tego, jakie zakupy robić, ale skupimy się przede wszystkim na tej częstotliwości i wielkości zakupów. Teraz mieszkamy jako rodzina 2+1 w domu I mam bardzo dużą lodówkę, więc jestem w stanie tak naprawdę różne rodzaje zakupów robić, takie, żebym robiła je często, ale małe, ale również jestem w stanie robić je dość spore, no i jeden raz w tygodniu, czy nawet rzadziej. I na jaki system się zdecydowałam? No słuchajcie, na te zakupy jak najrzadziej, ale spore. Dlaczego? Wbrew pozorom to, że robimy zakupy mikro i myślimy, że będziemy mieć mikro wydatki, no to niestety nie wygląda to w ten sposób i nie jest to takie kolorowe, jak się wydaje. Przede wszystkim skupimy się dzisiaj na plusach i minusach różnego rodzaju właśnie zakupów i postaramy się obalić mit związany z mikrozakupami. Jeśli chodzi o plusy zakupów mikro, tak to myślę, że będę nazywać, no to przede wszystkim to nie trzeba nosić dużej ilości zakupów ze sobą często. Po drugie, można systematycznie wymyślać, co się chce jeść na co dzień, na obiady, śniadania i kolacje. Jak się ma na coś ochotę, to po prostu można to kupić każdego dnia, a nie trzeba wymyślać, co kiedy się kupi. Lista zakupów jest zdecydowanie mniejsza, więc nie trzeba jej spisywać, nie trzeba myśleć aż tak bardzo, nie trzeba poświęcać na to aż tak dużo czasu codziennie, no bo po prostu jest tych zakupów, tych rzeczy kilka i dlatego no nie trzeba tego spisywać, tylko się o tym pamięta, idzie się do sklepu na spontanie i tyle. No i jeszcze jednym plusem tych zakupów mikro jest to, że jesteśmy w stanie wtedy skorzystać z tych promocji, które są w sklepach typu voucher na 15 zł, które musisz wykorzystać w przeciągu 3 dni, codziennie po 5 zł. I nie wiem, czy są jeszcze jakieś plusy. Jeśli macie jakieś plusy mikrozakupów, to zostawcie je w komentarzach. Ale są tego również minusy i ja uważam, że jest ich dość sporo. A mianowicie pierwszy minus to to, że trzeba codziennie chodzić do sklepu, co jest <laughs> bardzo, myślę, że monotonne i męczące. Po drugie, strata czasu. Naprawdę dość sporo czasu się traci na tych zakupach, na tym wypakowywaniu tego, kupowaniu tych rzeczy i tak dalej. Kolejna sprawa jest to pokusa i myślę, że to jest największa z tych wszystkich tutaj minusów. Czyli codziennie chodzimy do sklepu, codziennie jesteśmy w stanie narażać się na to, że mamy promocje w sklepach, mamy jakieś różne smakołyki, rzeczy, które lubimy, zauważymy jakąś rzecz, która nie było tego w sklepie przez dłuższy czas, a teraz jest, a lubimy to na przykład i kupujemy, kupujemy, kupujemy dodatkowe rzeczy. Kupujemy rzeczy, których byśmy nie kupili zawsze. Kolejna sprawa, jesteśmy w stanie bardzo łatwo zawalić się rzeczami, których nie do końca potrzebujemy i które jesteśmy w stanie później przez przypadek nie zużyć, no i wyrzucić niestety. Więc pierwsza strefa tego, że jesteśmy w stanie dość sporo wydawać, to to, że właśnie promocje z rzeczy, które lubimy, które się pojawiają akurat w sklepie, jakieś akcje promocyjne i tak dalej. To jest pierwsza rzecz, która nas tutaj zwodzi, jeśli chodzi o te zakupy częste. A druga sprawa to to, że na przykład kupujemy rzeczy na obiad dzisiejszy, który chcielibyśmy zrobić, bo nam to smakuje, a później zostaje nam dość sporo tego produktu, którego nie zużyjemy i ostatecznie niestety, ale go wyrzucamy, także albo właśnie w tą stronę, albo w tą stronę. Tak czy inaczej, ostatecznie częste zakupy naprawdę są w stanie bardzo mocno nadwyrężyć nasz portfel. Więc dwie rzeczy, które nam zaoszczędzą makrozakupy, czyli te zakupy tam raz w tygodniu czy rzadziej, to jest przede wszystkim czas i pieniądze. Teraz może skupimy się na tym, jakie są plusy i minusy tych makrozakupów, czyli tych zakupów rzadkich, ale sporych. Minusy: na zakupy takie trzeba mieć po prostu mood, trzeba mieć na nie humor, bo inaczej naprawdę ciężko te zakupy przeżyć. Wtedy trzeba dość sporo chodzić po tym sklepie, kupować, dźwigać. Przy kasie jest stresujący moment, bo trzeba to wszystko wyciągać na kasę, potem pakować. No ale tak naprawdę jest ta sytuacja tylko raz w tygodniu albo rzadziej, więc jesteśmy w stanie, myślę, że to przeżyć. Ja jestem w stanie to przeżyć, więc Wy też. Minusem jest to, że jednak trzeba poświęcić troszeczkę czasu w ciągu tego tygodnia, jednego dnia, żeby usiąść, spojrzeć na to, co mamy w lodówce, spojrzeć na to, co mamy w zamrażarce, w spiżarni, gdziekolwiek w kuchni, zrobić sobie tą listę zakupów, zrobić sobie ten plan posiłków, więc faktycznie wtedy trzeba usiąść i to zrobić. No i teoretycznie w jakimś tam stopniu ten czas to zabiera. Nie ukrywam, ja się niekiedy do tego zmuszam, żeby po prostu to zrobić i tyle, ale ja wiem, że to jest wszystko dla dobrych przesłanek i że to wszystko daje nam później duże możliwości i dużo nam zaoszczędza właśnie czasu i pieniędzy, dlatego się po prostu niekiedy zmuszam do tego, żeby to zrobić. Kolejna sprawa, która mnie bardzo przekonuje do tego, żeby zakupy robić raz w tygodniu, to po prostu zrobić te zakupy i przez tydzień mieć z głowy to, żeby chodzić do sklepów. Tam jest dużo ludzi, tam jest dużo czekania, tam jest dużo wszystkiego, po prostu jest to przebodźcowane miejsce, dlatego ja zdecydowanie nie lubię robić zakupów i robię je jak najczęściej, kiedy już jesteśmy przed zakupami, to jeszcze robię wymiatanie lodówki, jeszcze coś tam wymyślam i tak dalej, więc zdecydowanie staram się te zakupy <laughs> robić jak najrzadziej. No i to faktycznie też skutkuje tym, że kolejnym plusem jest to, że zaoszczędzamy dość sporo pieniędzy. Wbrew pozorom, to, że zakupy kosztują w tygodniu, czy tam co półtora tygodnia, zależy jak nam się uda, nas w okolicach 400-500 zł, no to i tak daje nam duże oszczędności w porównaniu do tego, żeby te zakupy robić częściej. Nie wiem, jak to wygląda u Was, ale ja zdecydowanie bardziej przechylam się na tą szalę zakupów makro, czyli tych rzadszych, ale większych, bo ostatnimi czasy wchodzę już w taką wprawę a propos tych zakupów, że jestem w stanie je robić naprawdę rzadko, nawet co półtora tygodnia i nawet tego nie zauważam, bo to nie jest tak, że ja później już dziaduję totalnie i jem, nie wiem, suchy chleb z połową margaryny, żeby to po prostu przeżyć kolejny dzień. Tylko normalnie jemy, normalnie żyjemy i ja się po prostu sobie sprawdzam na moim habit trackerze, moim nawykowym monitoringu zakupów, że ja nie robiłam zakupów powiedzmy przez 8 dni, a jestem w stanie jeszcze na spokojnie z tego, co mam w spiżarni, lodówce czy zamrażarce, jestem w stanie na spokojnie jeszcze przetrwać przynajmniej tam 1 czy 2 dni. Także jak najbardziej jestem bardzo zadowolona z tego, że to wygląda w ten sposób i ogólnie bardzo polecam. Dajcie znać, kochani, jak wy myślicie. Ja myślę, że w tym filmiku jesteście w stanie zobaczyć moją stronniczość i to, że zdecydowanie jestem za zakupami tymi rzadziej, ale większymi. Jednak jest kilka tych takich punktów kluczowych, jeśli chodzi o te zakupy mikro, czyli właśnie mała lodówka, czy brak możliwości jeżdżenia samochodem, że jednak jestem w stanie jednak nie obalić tego mitu, że mikrozakupy są najgorszym złem wcielonym, ale jeśli skupiać się tylko i wyłącznie na sferach tego, żeby zaoszczędzić i żeby mieć jak najmniej wydatków związanych z zakupami, no to zdecydowanie jestem za makrozakupami. Natomiast myślę, że mikrozakupy, ale robione w sposób rozsądny i świadomy, są w stanie dać nam możliwość zaoszczędzenia pieniędzy. Nie czasu, zdecydowanie nie czasu, bo nie jesteśmy w stanie zaoszczędzić czasu, robiąc codziennie zakupy, ale pieniędzy ewentualnie tak. Jestem w stanie to zaakceptować. Więc możliwe, że połowicznie udało mi się obalić ten mit dzisiejszego dnia. Dajcie mi znać, jakie Wy robicie zakupy, czy robicie rzadko, ale duże, czy robicie mało, czy robicie małe, ale często i jak uważacie, która z tych stron jest lepsza i która nam da możliwość zaoszczędzenia pieniędzy i dzięki której łatwiej jest zaoszczędzić pieniądze, o może w ten sposób. Jeśli macie jeszcze jakieś pomysły na to, co chcielibyście zobaczyć tutaj na moim kanale, jaką tematykę chcielibyście, żebym poruszyła, to serdecznie zapraszam do zostawiania komentarzy z pomysłami. Jeśli ten film Ci się spodobał, to zostaw łapeczkę w górę. Ja myślę, że jesteśmy w stanie naprawdę fajną konwersację w komentarzach tutaj pomiędzy nami rozwinąć, bo jednak to jest fajny temat i naprawdę dużo można na jego temat opowiadać. Jeśli chodzi o filmik, to ja się z Wami żegnam. Do następnego tygodnia. Pa, pa!
And I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing.